W Tulcach od stuleci króluje, patronuje Matka Pocieszenia, która cieszy się takim spotkaniem jak dzisiaj, kiedy przybyliśmy na jej urodziny i przeżywamy na chwałę Trójcy Świętej i cześć Matki Bożej Tuleckiej ten odpust w roku dwa tysiące dwudziestym pierwszym pod hasłem Naród wierny łasce. To hasło drugiego roku nowenny dziewięciu lat przygotowań do złotego jubileuszu papieskiej koronacji łaskami słynącej figury naszej tuleckiej Pani. Ekscelencjo, księże biskupie Zdzisławie, witam bardzo serdecznie w imieniu całej wspólnoty tak licznie dzisiaj zgromadzonej. Wszystkich braci kapłanów, współkoncelebransów, diakona, kleryków, siostry zakonnej, braci. Witam Was, kochani pielgrzymi, którzy przybywacie z różnych stron naszej archidiecezji. I tak Poznań, parafia Farna, Chrystusa Najwyższego Kapłana, Chrystusa Odkupiciela, Chrystusa Sługi, Jakuba Apostoła, Andrzeja Apostoła, Świętego Antoniego, tutaj najliczniejsza grupa, Świętego Józefa, Świętej Jadwigi Śląskiej, Świętego Mateusza Ewangelisty, Świętego Marka, Świętego Rocha, Świętego Ducha, Świętej Trójcy, Matki Bożej Wniebowziętej, Najświętszej Bogu Rodzicy, Matki Bożej Królowej Korony Polskiej, również z Mosiny Świętego Mikołaja, z Puszczykowa, ta najdłuższa pielgrzymka, która przybywa dwa razy do roku i na pielgrzymkę mężczyzn, i teraz na odpust z Kostrzyna, z parafii Świętego Piotra i Pawła oraz błogosławionej Jolanty, z Kórnika, tutaj Luboń i świętej Barbary, i świętego Jana Bosko, Jana Pawła drugiego, również siostry służebniczki Maryi, parafia świętego Maksymiliana, Oraz z Robakowa świętego Józefa Rzemieślnika i z Rogalina świętego Marcelina oraz z Krosna z parafii Matki Bożej Częstochowskiej. I wszystkich innych, którzy nie zdołali zgłosić. Tu patrzę Święty Roch, Błogosławiona Sancja, Kobyle Pole. To już było, co już było czytane w tych tablicach, które widzę. I tych wszystkich, którzy indywidualnie przybyli i na rowerach. Nie wiem, jak się cieszyć, jak dziękować w imieniu Matki Bożej kochanym dzieciom, które tak licznie przybyły. I pod sercem matek, i w wózkach, kiedy witałem każdą grupę, ile tych wózeczków tą trasą podjazdową zmierzało na spotkanie z Matką Bożą. I wszystkich wojowników Maryi, i rycerzy Kolumba, męską stronę rzeczywistości, i wszystkie grupy i formacje bezdomnych, też pod okiem księdza Adama. Wszystkich, którzy dzisiaj przybyliśmy, aby tutaj tworzyć jedną rodzinę, wpatrując się w oblicze naszej Matki i zawierzając jej swoje intencje. A sprawujemy tę mszę koncelebrowaną. Ksiądz biskup, proszę, by sprawował w intencji wszystkich tutaj zgromadzonych parafian i pielgrzymów. Ja odprawiam za świętej pamięci księdza profesora Mariana Fąkę intencją od Teresy, ksiądz Mieczysław Urbaniak w intencji pielgrzymów, z którymi przybył, ksiądz Adam Borysik o zdrowie dla Wojciecha, ksiądz Łukasz Glazer w intencji pielgrzymów z parafii Piotra i Pawła, parafii katedralnej, ksiądz Radosław Ślędak w intencji pielgrzymów z parafii Matki Odkupiciela w Poznaniu, ksiądz Oskar Nejman w intencji Marty, ich dzieci o szczęśliwe rozwiązanie, ksiądz Jarosław Krawczyk w intencji pielgrzymów ze Swarzędza parafii Chrystusa Jedynego Zbawiciela, ksiądz Przemysław Wieczorek własnej intencji, ksiądz Damian Dudkowiak w intencji pielgrzymów z Poznań Dębiec. Oczywiście orkiestra Ołobok, którzy już po raz jedenasty na tym tureckim odpuście uświetniają to spotkanie. I to, co możemy powiedzieć za tydzień beatyfikacja, za wielkim prymasem tysiąclecia, wszystko postawiłem na Maryję.
My też tu dzisiaj zgromadzeni wszystkie nasze intencje składamy w jej niepokalanym sercu. I te intencje także tych, którzy z nami się łączą, słuchaczy Radia Emaus, pozdrawiając wszystkich chorych, samotnych, którzy z różnych powodów tutaj fizycznie nie mogli przybyć, ale są duchowo z nami, zjednoczeni i my, kochani, o Was pamiętamy.